Witajcie w naszej analizie materiałów źródłowych. Dzisiaj zanurzamy się w technologię, która fundamentalnie zmieniła krajobraz IT. Mówimy o Kubernetesie.
Cześć.
Naszym celem jest zrozumienie, co właściwie doprowadziło do jego powstania i jak tak z grubsza zbudowane są jego fundamenty. Przejrzałam sporo materiałów. Są tu i opisy techniczne, i trochę kontekstów historycznych. No dobra, rozpakujmy to.
Myślę, że żeby naprawdę docenić Kubernetes, to musimy, wiesz, cofnąć się trochę w czasie. Bo ta technologia, ona nie jest dziełem przypadku. To jest odpowiedź na konkretne, narastające przez lata wyzwania.
W zarządzaniu aplikacjami, infrastrukturą?
Dokładnie. I zrozumienie tej ewolucji jest po prostu kluczowe.
To zacznijmy tą podróż. W materiałach często pojawia się określenie era bare metal. To w kontekście lat 2000. Brzmi to tak surowo. Jak wtedy wyglądała rzeczywistość IT?
Była dokładnie taka surowa i bardzo fizyczna. Wiesz, aplikacje działały bezpośrednio na sprzęcie, w serwerowniach.
Pełnych migających diod.
Tak jest. Fizyczne maszyny. Każda nowa aplikacja, każda większa zmiana, no to często oznaczała konieczność fizycznej instalacji, konfiguracji sprzętu. To zajmowało dni, czasem tygodnie.
Analizując te dokumenty, widzę taki obraz całych zespołów administratorów. Ich praca polegała na dbaniu o te fizyczne serwery. Instalowanie systemów, łatanie, konfigurowanie sieci. To musiała być, no nie wiem, ogromna ilość ręcznej pracy? Często powtarzalnej?
Właśnie o to chodzi. I w takim środowisku, co ciekawe, dominowały monolityczne architektury aplikacji.
Dlaczego akurat monolity?
Niekoniecznie dlatego, że były idealne z punktu widzenia developmentu, ale operacyjnie. No, po prostu łatwiej było zarządzać jedną, dużą aplikacją na jednym serwerze niż dziesiątkami mniejszych. Przynajmniej wtedy.
A narzędzia? Jakieś do automatyzacji?
Narzędzia do automatyzacji, jak czytamy, były wtedy dość prymitywne. Często polegano na własnoręcznie pisanych skryptach. W Bashu, PowerShellu.
Żeby jakoś to spiąć?
Tak, próbowano jakoś spiąć te procesy, ale to było dalekie od ideału.
Brzmi jak system podatny na błędy i, mało elastyczny. Coś musiało się zmienić. I następna dekada, lata 2010, przynosi chmurę i wirtualizację. Jaki to miało wpływ?
To była prawdziwa rewolucja operacyjna. Maszyny wirtualne, czyli VM-ki, pozwoliły abstrahować sprzęt.
Aha.
Nagle mogliśmy tworzyć wirtualne serwery, no wiesz, w ciągu minut, definiując ich parametry programowo.
Czyli koniec czekania na dostawę fizycznego sprzętu.
Koniec czekania. Mieliśmy zasoby na żądanie.
To fundamentalnie zmieniło sposób myślenia o infrastrukturze.
Wraz z VM-kami pojawiły się też chyba dojrzalsze narzędzia. W źródłach przewijają się nazwy jak Puppet, Chef.
Tak, to był kolejny ważny krok. Te narzędzia wprowadziły koncepcję infrastruktury jako kodu.
Czyli?
Można było zdefiniować pożądany stan maszyny wirtualnej w kodzie, a narzędzie samo dbało o to, by ten stan osiągnąć i utrzymać na całej flocie VM-ek.
Okej.
Ale, jak wskazują materiały, pewne wyzwania pozostały. Pojawia się tu taki ciekawy termin manual bin packing.
Ręczne upakowywanie. Skojarzenie z Tetrisem nasuwa się samo.
I jest całkiem trafne. Nawet mając pulę maszyn wirtualnych, administratorzy nadal musieli, no, ręcznie decydować, która aplikacja wyląduje na której VM-ce. Próbując jak najefektywniej wykorzystać dostępne CPU i pamięć. To wciąż wymagało sporo planowania, interwencji.
Ale i tak było lepiej.
Zdecydowanie. Ta elastyczność VM-ek i lepsze narzędzia sprawiły, że architektury takie jak mikroserwisy stały się bardziej realne. Łatwiej było uruchamiać wiele małych usług, tylko że no, zarządzanie rosnącą liczbą nawet wirtualnych zasobów wciąż było operacyjnie skomplikowane.
No i wtedy na scenę wkraczają kontenery, które według źródeł stały się takim de facto standardem wdrażania. Czym one się tak naprawdę różnią od VM-ek? Dlaczego wywołały kolejną falę zmian?
Różnica jest fundamentalna i leży w poziomie abstrakcji. VM-ka wirtualizuje cały sprzęt. Tworzy kompletną maszynę z własnym jądrem systemu operacyjnego. Kontener natomiast wirtualizuje sam system operacyjny. Działa na jądrze systemu hosta, ale jest od niego i od innych kontenerów odizolowany.
A jak?
Dzięki mechanizmom wbudowanym w jądro Linuxa, takim jak przestrzenie nazw, czyli namespaces, które izolują widok systemu. I grupy kontrolne, controls, które limitują zasoby.
Co to daje w praktyce? Materiały wymieniają lekkość, przenośność, izolację.
Te cechy są absolutnie kluczowe. Kontenery są znacznie lżejsze od VM-ek, bo nie potrzebują całego systemu operacyjnego w środku. Uruchamiają się w ułamkach sekund.
Wow!
Zużywają mniej zasobów, a obraz kontenera, raz zbudowany, działa identycznie na laptopie dewelopera, na serwerze testowym i w chmurze. To zapewnia niespotkanej wcześniej spójność środowisk.
A izolacja?
A izolacja gwarantuje, że procesy w jednym kontenerze nie zakłócają działania innych. Efekt: lepsze wykorzystanie serwerów i drastyczne przyspieszenie cyklu tworzenia i wdrażania oprogramowania.
Brzmi jak technologiczna utopia, ale z materiałów przebija też nowy problem. Jak zarządzać setkami, może tysiącami takich lekkich, dynamicznych kontenerów?
Tu pojawia się, jak piszą, paląca potrzeba orkiestracji.
I tu dochodzimy do sedna problemu, na który odpowiedzią jest właśnie Kubernetes. Sama konteneryzacja to potężne narzędzie, ale efektywne zarządzanie nimi na dużą skalę wymaga czegoś więcej.
Czegoś, co to wszystko zepnie.
Dokładnie. Orkiestratorzy tacy jak Kubernetes adresują bardzo konkretne operacyjne bóle głowy.
Pierwszy, który rzuca się w oczy w tych analizowanych tekstach, to automatyczne planowanie, scheduling. Czy to faktycznie koniec z tym ręcznym Tetrisem zasobami?
W dużej mierze tak. Zamiast mówić uruchom ten kontener na serwerze X, mówimy orkiestratorowi. Potrzebuję uruchomić tę aplikację, ona wymaga tyle CPU i tyle RAM.
A on sam decyduje, gdzie?
Tak. System sam znajduje optymalne miejsce w klastrze. Bierze pod uwagę dostępne zasoby na wszystkich maszynach, inne ograniczenia. To jest ogromna zmiana filozofii.
Ale samo uruchomienie to nie wszystko, prawda? Co jeśli aplikacja się zawiesi? Materiały podkreślają rolę automatycznego monitorowania stanu i sprawdzania kondycji. Health checks.
To jest absolutnie fundamentalna funkcja. Orkiestrator nieustannie sprawdza, czy kontenery działają poprawnie. Jeśli zdefiniowany przez nas test kondycji zawiedzie, system automatycznie zabija wadliwą instancję i uruchamia nową, zdrową w jej miejsce.
To co?
To jest mechanizm samonaprawiania się systemu, self-healing, kluczowy dla niezawodności.
A komunikacja między tymi kontenerami w takim dynamicznym środowisku, gdzie one mogą być tworzone, usuwane co chwilę, jak usługi mają się odnaleźć?
Tu pojawia się koncepcja odkrywania usług, Service Discovery, stabilnych nazw. Niezależnie od tego, na których konkretnie maszynach i pod jakimi adresami IP działają ich poszczególne instancje.
Czyli nie muszę znać IP?
Nie musisz, używasz nazwy usługi. To jest jak krwiobieg dla architektur mikroserwisowych.
Do tego dochodzą jeszcze inne funkcje wymieniane w źródłach: zarządzanie konfiguracją, automatyczne skalowanie, zarządzanie trwałą pamięcią masową, siecią. To brzmi jak cały ekosystem.
Bo tym właśnie jest. Zarządzanie konfiguracją pozwala oddzielić kod aplikacji od jej ustawień. Config Maps, Secrets.
Aha.
Automatyczne skalowanie dynamicznie dostosowuje liczbę instancji aplikacji do aktualnego obciążenia.
Czyli jak jest więcej ruchu, to więcej instancji.
To wszystko razem tworzy platformę, a nie tylko pojedyncze narzędzie.
Okej, zrozumiałyśmy już, dlaczego powstała potrzeba takiego systemu i jakie problemy on rozwiązuje. Ale skąd wziął się sam Kubernetes? W materiałach jednoznacznie wskazuje się na Google i jego wewnętrzny system Borg.
To prawda. Kubernetes nie pojawił się znikąd. Jest, można powiedzieć, duchowym i technologicznym spadkobiercą systemu Borg.
Tego używanego w Google?
Tak, systemu, który Google rozwijało i używało przez ponad dekadę do zarządzania swoją gigantyczną, globalną infrastrukturą. I to właśnie przeniesienie tych sprawdzonych w boju koncepcji i lekcji
Z zarządzania systemami na niewyobrażalną skalę.
Właśnie.
Do świata open source było prawdziwym przełomem.
Czy źródła sugerują, jakie konkretnie idee z Borga miały największy wpływ na Kubernetes?
Tak, kilka jest fundamentalnych. Przede wszystkim filozofia deklaratywnego zarządzania stanem i koncepcja pętli kontroli, control loop.
Deklaratywnego, czyli
Zamiast mówić systemowi, jak ma coś zrobić, czyli podejście imperatywne, mówimy mu, jaki stan chcemy osiągnąć. Podejście deklaratywne. A system poprzez swoje pętle kontrolne nieustannie dąży do tego, by stan faktyczny zrównać ze stanem pożądanym.
Aha.
To podejście sprawdzone w Borgu na milionach maszyn jest rdzeniem działania Kubernetesa.
A decyzja Google, żeby udostępnić Kubernetes jako projekt open source. W materiałach pojawiają się sugestie, że to była strategiczna zagrywka.
Z pewnością była to przemyślana decyzja strategiczna. Chodziło m.in. o zbudowanie standardu rynkowego dla orkiestracji kontenerów, co mogło wzmocnić ich własną platformę chmurową GCP.
Jasne.
Ale też o stworzenie wokół projektu silnego ekosystemu i społeczności. Okazało się to strzałem w dziesiątkę, który napędził adopcję Kubernetesa w niespotkanej skali.
A propos, źródła polecają dwuczęściowy dokument od Honeypot dla głębszego kontekstu historycznego.
Tak, zawiera fascynujące wywiady z twórcami. Warto zobaczyć.
Fascynująca historia. Teraz, gdy znamy motywację i korzenie, zanurzmy się w samą architekturę. W materiałach pojawiają się kluczowe terminy. Klaster, węzeł. Tutaj zaczyna się robić naprawdę ciekawie, bo zaglądamy pod maskę systemu.
Dobrze. Zacznijmy od najszerszego pojęcia. Klaster. Klaster. To jest cały działający system Kubernetes. Zbiór wszystkich maszyn, fizycznych lub wirtualnych i oprogramowania, które współpracują ze sobą, tworząc jedną spójną platformę zarządzaną jako całość.
A w ramach tego klastra mamy węzły, nodes. Czy to po prostu poszczególne maszyny?
Zgadza się. Węzeł to pojedyncza maszyna robocza w klastrze. Może to być fizyczny serwer w naszej serwerowni albo maszyna wirtualna u dostawcy chmury. Teoretycznie każde urządzenie z procesorem i pamięcią RAM, na którym można uruchomić wymagane komponenty, może stać się węzłem.
Mamy więc klaster złożony z węzłów, ale autorzy tych artykułów kładą ogromny nacisk na fundamentalny podział architektury na dwie płaszczyzny. To podobno klucz do zrozumienia, jak Kubernetes naprawdę działa.
Absolutnie. Mówimy tu o płaszczyźnie kontrolnej, control plane, i płaszczyźnie danych, data plane.
To rozróżnienie jest sednem architektury Kubernetesa i źródłem jego siły. Płaszczyznę kontrolną można trafnie porównać do mózgu całego klastra.
Mózgu, czyli tam zapadają wszystkie strategiczne decyzje.
Właśnie tak. Płaszczyzna kontrolna to zestaw komponentów systemowych, które zarządzają całym klastrem. To one odpowiadają za utrzymanie pożądanego stanu, podejmowanie decyzji o planowaniu aplikacji, czyli podów, monitorowanie kondycji węzłów i aplikacji, przechowywanie konfiguracji i reagowanie na zdarzenia.
Jakie to są komponenty?
Kluczowe komponenty tej płaszczyzny, grupując je tak funkcjonalnie, to po pierwsze magazyn stanu, etcd. To jest rozproszona, spójna i wysoce dostępna baza danych klucz wartość. Przechowuje cały stan klastra. To jest jedyne źródło prawdy.
Okej, baza danych stanu. Co dalej?
Dalej mamy interfejs i bramę. API Server. Główny punkt kontaktu z klastrem. Wszystkie polecenia od użytkowników, z linii komend, z interfejsów graficznych i cała komunikacja wewnętrzna przechodzą przez API Server. On waliduje żądania i zapisuje zmiany w etcd.
Czyli taka główna recepcja?
Coś w tym stylu. Następnie mamy komponenty odpowiedzialne za podejmowanie decyzji. Scheduler, on obserwuje nowo utworzone pody, które nie mają jeszcze przypisanego węzła, i decyduje, gdzie je uruchomić na podstawie ich wymagań i dostępności zasobów.
Ten, co gra w Tetrisa, automatycznie.
Dokładnie. I Controller Manager. On uruchamia szereg pętli kontrolnych, czyli kontrolerów, które dbają o utrzymanie pożądanego stanu. Na przykład kontroler replikacji dba, by zawsze działała odpowiednia liczba instancji aplikacji.
A jeśli klaster działa w chmurze?
Wtedy dochodzi jeszcze opcjonalny Cloud Controller Manager. On integruje się z API chmury, na przykład do tworzenia load balancerów, zarządzania dyskami itd.
Imponujące centrum dowodzenia. A co z płaszczyzną danych? I gdzie w tym wszystkim jest miejsce dla naszych aplikacji?
Płaszczyzna danych to jest właśnie tam, gdzie nasze aplikacje faktycznie żyją i wykonują swoją pracę. Można ją nazwać mięśniami klastra. Składa się z węzłów roboczych, worker nodes. One przyjmują i wykonują zadania zlecone przez płaszczyznę kontrolną.
I jakie oprogramowanie musi działać na tych węzłach roboczych, żeby mogły pełnić swoją funkcję?
Na każdym węzle roboczym niezbędne są co najmniej trzy kluczowe komponenty. Po pierwsze, agent węzła, kubelet.
Kubelet.
Tak. To główny agent działający na każdym węzle. Komunikuje się z API serwerem w płaszczyźnie kontrolnej, odbiera od niego polecenia, na przykład uruchom ten pod, I dba o to, by kontenery w ramach podów na tym węzle działały zgodnie ze specyfikacją. Raportuje też stan węzła i podów z powrotem do płaszczyzny kontrolnej.
Czyli taki lokalny zarządca na węźle.
Można tak powiedzieć. Drugi ważny komponent to kubeproxy. On dba o implementację abstrakcji sieciowych Kubernetesa na każdym węzle. Zarządza regułami sieciowymi, np. iptables albo IPVS. To umożliwia komunikację do i z podów, a także routing do odpowiednich usług.
Czyli odpowiada za ruch sieciowy.
Zgadza się. I trzeci element to Container Runtime, silnik kontenerów. To jest oprogramowanie, które faktycznie jest odpowiedzialne za uruchamianie kontenerów i zarządzanie ich cyklem życia. Ściąganie obrazów, startowanie, zatrzymywanie.
Jakieś przykłady?
Przykłady to Containerd, CIR, CIRO. Historycznie popularny był Docker, ale obecnie Kubernetes komunikuje się z silnikami poprzez standardowy interfejs CRI, Container Runtime Interface, co go uniezależnia od konkretnej implementacji i było kluczowe dla standaryzacji.
Spróbujmy to poskładać. Deklaruję pożądany stan aplikacji, na przykład chcę trzy repliki mojego serwisu poprzez API serwer w płaszczyźnie kontrolnej. Komponenty płaszczyzny kontrolnej, czyli scheduler i controller manager, współpracują, żeby ten stan osiągnąć. Scheduler wybiera węzły, controller manager pilnuje liczby replik. Zapisują decyzję w etcd.
Tak jest.
API serwer przekazuje polecenia do kubeletów na wybranych węzłach roboczych, już w płaszczyźnie danych.
Dokładnie.
Kubelety używają Container Runtime do uruchomienia kontenerów, a kubeproxy konfiguruje sieć, żeby były dostępne. Czy dobrze to rozumiem? Nasze aplikacje działają na mięśniach, czyli węzłach roboczych, a wszystkim zarządza mózg, czyli płaszczyzna kontrolna.
Dokładnie tak to ujęłaś. Ten architektoniczny podział na zarządzanie, czyli control plane, i wykonywanie, czyli data plane, jest absolutnie fundamentalny.
Co on daje?
Zapewnia przede wszystkim odporność. Awaria jednego węzła roboczego nie wpływa na działanie płaszczyzny kontrolnej i reszty klastra. Pozwala też na niezależne skalowanie. Możemy dodawać więcej węzłów roboczych, niekoniecznie rozbudowując płaszczyznę kontrolną. Chociaż ona sama też musi być odporna na awarię, oczywiście.
W materiałach pojawia się też wątek uruchamiania wszystkiego na jednym węzle, na przykład na laptopie dewelopera. Czy to zaprzecza temu podziałowi?
Technicznie jest to możliwe i często stosowane w celach rozwojowych, testowych, przy użyciu narzędzi takich jak Minikube czy Kind, czyli Kubernetes in Docker. W takim scenariuszu jeden fizyczny lub wirtualny węzeł pełni jednocześnie rolę płaszczyzny kontrolnej i danych. To jest świetne do nauki i lokalnego developmentu.
Ale nie na produkcję.
Zdecydowanie nie.
Dla środowisk produkcyjnych, gdzie niezawodność, wysoka dostępność i skalowalność są krytyczne, dedykowana redundantna płaszczyzna kontrolna, zazwyczaj minimum 3 węzły, i oddzielna skalowalna płaszczyzna danych są standardem i najlepszą praktyką. Ten podział to nie jest tylko teoria, to podstawa stabilnych wdrożeń.
Niesamowite, jak długa droga prowadziła od zarządzania fizycznymi serwerami, przez wyzwania wirtualizacji, po rewolucję kontenerową, która ostatecznie wymusiła powstanie tak złożonych, ale i potężnych systemów jak Kubernetes. Oraz poznałyśmy fundamenty architektury. Ten kluczowy podział na mózg systemu, czyli płaszczyznę kontrolną, i mięśnie, czyli płaszczyznę danych.
I to właśnie ten świadomy, architektoniczny wybór separacji logiki zarządzania od faktycznego wykonywania pracy, inspirowany dekadami doświadczeń z systemami na ogromną skalę jak Borg, stanowi o sile i elastyczności Kubernetesa. To pozwala budować systemy odporne na awarie i zdolne do adaptacji w dynamicznym środowisku.
To prawda.
Pozostaje więc pytanie, nad którym warto się zastanowić. W jaki sposób ten fundamentalny podział wpływa nie tylko na operacje IT, ale też na sposób, w jaki myślimy o projektowaniu aplikacji rozproszonych. Jak architektura systemu zarządzającego wymusza albo ułatwia budowanie aplikacji, które są z natury bardziej odporne, skalowalne i łatwiejsze do zarządzania w długim terminie. To pytanie otwiera drzwi do zrozumienia bardziej zaawansowanych możliwości Kubernetesa.